Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Zilla z Jurassic Park Polska, jedynego serwisu poświęconego serii Jurassic Park w Polsce. Bardzo się cieszę, że znowu tutaj jestem. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować kolejną figurkę, którą sobie zrecenzujemy. Będzie to, proszę Was, Pachycefalozaur. Pachycephalosaurus, znany z filmu The Lost World Jurassic Park. Jest to absolutnie moja ulubiona część tej sagi. Prawdopodobnie ze względu na dwa tyranozaury. Nie jestem specjalnie oryginalny w kwestii doboru moich ulubionych dinozaurów i tak tyranozaur jest jednym z nich, ale pachycefalozaur też jest całkiem fajnym dinozaurem, którego bardzo chętnie widzę w mojej kolekcji, także jak sami widzicie, tutaj mam takiego właśnie gagatkę, którego za chwilkę sobie otworzymy, ale zanim to zrobimy, obejrzymy może pudełko. Także w odróżnieniu od ubiegłego Triceratopsa, którego mogliśmy wcześniej sobie oglądać, tutaj już mamy troszeczkę zmiany pod względem designu pudełkowego, mianowicie oprócz tradycyjnego tyranozaura mamy także logo Jurassic Park z symbolem 30. rocznicy, która właśnie w tym roku ma miejsce. To właśnie równo 30 lat temu nasza ulubiona saga, a w zasadzie jej pierwsza część, ujrzała światło dzienne właśnie dzięki pierwszej części Jurassic Park. Także obejrzyjmy sobie to może po bokach. Tutaj mamy tradycyjne logo Hammond Collection. Całość tutaj ma taki, jakby to powiedzieć, szorstką fakturę, natomiast logo z napisem Hammond Collection oraz samym Hammondem zamkniętym w bursztynie ma bardzo gładką, połyskującą strukturę. Z drugiej strony, tak jak wcześniej już pokazywałem, mamy sylwetkę pachycefalozaura, który spogląda najwyraźniej w tle przy jakimś ognisku w ciemność. Przepraszam najmocniej. I tutaj mamy także logo The Lost World Jurassic Park. Z tyłu mamy prezentację sylwetki dinozaura, jak wygląda w pudełku. Pachycephalosaurus, with a name that might be difficult to pronounce. The Pachycephalosaurus faces InGen head-on with a skull that's 9 inches of solid bone. A to są słowa Roberta Burke'a, który wystąpił, który był w zasadzie jednym z członków oddziału InGenu, który najechał wyspę Sorna w 1997 roku. Także tak. Z imieniem, które ciężko jest wypowiedzieć, pachycefalozaur uderza w oddział InGenu czaszką, która jest grubości 9 cali. Także tak. No dobrze, to teraz może sobie go otwórzmy i zobaczmy, jak on nam się tutaj prezentuje.
No i proszę ja Was, właśnie mamy naszego dinozaura uwolnionego z naszego plastikowego więzienia. I teraz możemy się mu przyjrzeć, tak jak w przypadku poprzednich figurek Mattel, niestety tutaj również ogon ma swój własny pek, który należy wsadzić tutaj w tył. I problem jest tej natury, że jeżeli już raz to zrobimy, to niestety dinozaur już musi zostać w takiej pozycji. Także no, jest jak jest, nic na to niestety nie poradzimy. Teraz możemy się przyjrzeć naszemu dinozaurowi <clears throat> i od razu widzimy, że figurka jest zdecydowanie wzorowana na dinozaurach, które widzieliśmy przy okazji filmu The Lost World. Także tradycyjnie, jak na naszych recenzjach przystało, obejrzymy sobie może najpierw zakres ruchu i zaczniemy może sobie od głowy, która jest na stawie kulkowym. Może spojrzeć w dół tyle, do góry tyle, całkiem dużo. Także tak. I tutaj jest pierwsza rzecz, która odróżnia go już i stawia wyżej niż naszego Triceratopsa, którego mogliśmy oglądać przy okazji poprzedniego unboxingu i mini recenzji. Mianowicie nasz pachycefalozaur ma otwierany pysk. Co prawda, kiedy otworzymy ten pysk, to widzimy mały problem, a mianowicie tutaj farba na stawie jest zdrapana, przez co pachycefalozaur ma cały jęzor i policzki różowe, ale wnętrze w założeniu jest niestety brązowe. Także tak, głowę możemy opuścić o tyle, także jest to naprawdę dużo. Możemy przyjąć nawet tą pozycję taką, wiecie, do ataku, do zderzenia, także jeżeli mamy dwa takie dinozaury, to można zaprezentować się w trakcie walki, na przykład o samicę czy coś w tym stylu. Ręka, w zasadzie ramiona można wychylić aż tyle, jest to naprawdę całkiem sporo. Ręce można obracać o 360 stopni. Proszę bardzo, nie chcemy tego urwać oczywiście. W łokciu również ręka jest ruchoma. Proszę bardzo. I tutaj również tak samo. Wydaje mi się, że przez to, że staw jest, wydaje się być albo z gumowego plastiku, albo po prostu z gumy, nie wiem jak to określić, to ręce dałoby się bardzo łatwo wyjąć, a tego robić nie będę, bo nie chcę później mieć problemu ze wsadzeniem. Pięciopalczaste dłonie, które są widoczne tutaj, niestety w nadgarstkach bez ruchu, także no dinozaur wygląda normalnie, jakby miał ludzkie dłonie. Tylne kończyny, tyle do przodu, tyle do tyłu. Podejrzewam, że nawet by się dało to obrócić, ale nie chcemy tego robić, bo boję się, żeby tego nie uszkodzić. Tutaj kolano się zgina o tyle, do przodu o tyle, także jest całkiem nieźle. Mamy także staw tutaj skokowy, który można wygiąć o tyle, tyle do przodu. To samo w przypadku drugiej nogi, o.
Tutaj mam staw niestety troszeczkę zastany, ponieważ figurka, podobnie jak większość moich pozostałych figurek, długo dosyć przeleżała w plastiku. Nie chcę teraz tego wyginać, ja to po prostu sobie ogrzeję za pomocą suszarki i wtedy powinno to teoretycznie puścić, bo nie chciałbym tak naprawdę tego dinozaura uszkodzić. Właśnie, jeszcze w kolanie można go obrócić, tego zapomniałem Wam tutaj powiedzieć. A staw skokowy, tak jak mówiłem wcześniej, o tyle jest ruchomy. I pomijając jeszcze to, mamy także ogon. Nie wiem, czy ogon ma drut w środku, także można go sobie wyginać na różnorakie sposoby. Nie wiem, czy się zdeformuje po jakimś czasie. Mam nadzieję osobiście, że nie, chociaż ja te dinozaury planuję tylko używać do ekspozycji. Także tak, jest naprawdę, naprawdę jest to bardzo fajny dinozaur, muszę przyznać. Można, zakładając, że uda nam się tutaj te kolano rozluźnić, to możliwe całkiem, że będziemy mogli przyjąć bardzo fajne pozy przy pomocy tego dinozaura. Dinozaur zresztą sam chyba teoretycznie jest w stanie stać. Jak sami widzicie, nie potrzebuje ogona do podpierania się. Jest dobrze. Także co można mu na pewno zarzucić? Na pewno można zarzucić tradycyjne lenistwo ze strony Mattela, mianowicie w kwestii farby. Tutaj, jak sami widzicie, aerografem zrobiony kolor podbrzusza na kremowy. Niestety on ciągnie się tylko odtąd dotąd. Mattel już się nie pokwapił, żeby tutaj dokańczać to wzdłuż całego ogona, a szkoda po raz kolejny, ponieważ by to dużo, dużo lepiej wyglądało, tak samo jakby było to od wewnątrz nóg. Co jeszcze, tradycyjnie pięciopalczaste dłonie nie są pomalowane, chociaż powinny. Dziwi to, biorąc pod uwagę, że po raz kolejny mówię, ma być to w założeniu produkt premium. A jak nie premium, to przynajmniej wyższej klasy, jeśli idzie o dinozaury. Niestety tutaj Mattel stwierdził, że nie warto tego robić. Osteodermy na nosie i na tyle głowy też mogłyby być pomalowane na jakiś bardziej kościsty kolor. Dla wprawnego artysty nie ma tutaj większego problemu, żeby to przerobić. Natomiast no niestety, to tak jak mówiłem to przy okazji poprzedniego Triceratopsa, jeżeli płacimy za coś w takiej jakości, to powinno być to dostarczone w jak najlepszy sposób. Zdecydowanie brakuje tu także jakiegoś washa. Możliwe, że się pokwapię, żeby to poprawić, ale czy to zrobię, nie wiem. No dobrze, natomiast jeśli idzie o zalety, no to zdecydowanie sculpt jest bardzo ładny. Tradycyjnie jedna kolejna rzecz, którą Mattel notorycznie lubuje się wykonywać w swoich figurkach, to są przerośnięte stopy. Tutaj z pomocą przychodzą uzdolnieni artyści z zagranicy, którzy drukują w formie 3D stopy dla tych modeli, żeby wyglądały one dużo, dużo bardziej naturalnie. Niestety w przypadku pachycefalozaura, z tego co wiem, takiego jeszcze nie ma, chociaż kto wie, może się pokwapią na to. Nie będę celowo podawał imion tutaj, ponieważ mam ku temu swoje prywatne powody.
Natomiast zdecydowanie jeśli idzie o sculpt, to ten dinozaur naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie. Także teraz możemy sobie przejść do porównania go z innymi figurkami, które mam tutaj na podorędziu. Także postawmy sobie może tego pachycefalozaura tutaj i postawmy obok niego naszego tradycyjnego tyranozaura z serii Kenner. Jest to tyranozaur z The Lost World. Młody, w sensie pisklę, który, jak sami widzicie, znacznie go przewyższa, jeśli idzie o wzrost. Postawmy sobie także obok niego Owena, który jest praktycznie z tym dinozaurem równy, co jest dosyć interesujące, albowiem gatunek, który widzieliśmy przy okazji filmu, sięgał mniej więcej strażnikom, znaczy łowcom InGenu mniej więcej do klatki piersiowej, tudzież pasa. Ten zdaje się być bardziej wzorowany na tym, którego widzieliśmy bardzo, bardzo przelotnie przy okazji Jurassic World. Także z Owenem się prezentuje on tak. Tradycyjnie mamy też naszego pociesznego Carnotaura z serii Snap Squad. Carnotaur zdecydowanie jest dużo, dużo mniejszy niż nasz pachycefalozaur. I został nam akurat na podorędziu Triceratops, którego żeśmy recenzowali całkiem niedawno. Link możecie znaleźć do tej recenzji w opisie. I tutaj zdaje się, że Triceratops jest praktycznie rzecz biorąc bardzo podobnego wzrostu. No, kołnierzem oczywiście przewyższa naszego pachycefalozaura o dobre 2-3 cm. Pomijając jednak to, model, jak sami widzicie, jak najbardziej jest do skali z naszym pachycefalozaurem, już pomijając oczywiście fakt, że nasz Triceratops jest zdecydowanie skarłowaciały, ale będzie się dobrze prezentował właśnie z tym pachycefalozaurem w odróżnieniu od T-Rexa, którego akurat dzisiaj tutaj nie przynosimy z prostej przyczyny, bo jak sami widzieliście przy okazji poprzedniego filmu, albo i nie, nie mieścił nam się praktycznie w kadrze. Dobrze, to teraz możemy przejść do momentu, w którym zmierzymy sobie tego oto pachycefalozaura. Mierzy on do czubka głowy, to jest tak mniej więcej, bym powiedział, 11 cm, nawet niecałe. Na długość z kolei, jeżeli byśmy go postawili tutaj, od czubka ogona pod czubek nosa jest to 20 cm. No i teraz co ja mogę Wam, drodzy Państwo, powiedzieć na jego temat jeszcze? Pomijając jeszcze końcową, że tak powiem, podsumowanie nasze, mogę powiedzieć, że możecie go kupić sobie na Amazonie, prawdopodobnie tylko tam, ponieważ z tego co wiem, do europejskiej dystrybucji, podobnie jak większość Hammond Collection, ten dinozaur niestety się nie dostał, kto wie co przyniesie przyszłość. Na tą chwilę jedyna opcja to jest sprowadzenie go sobie z Amazonu, tudzież Big Bad Toy Store. Jeżeli ktoś ma znajomych w Stanach Zjednoczonych, to może poprosić o to także. Mój jest z Amazonu. Kosztował mnie, jeżeli dobrze pamiętam, 15 dolarów bez jednego centa, czyli 14,99 plus koszta wysyłki, co dało nam cenę mniej więcej 140 zł za tą figurkę.
I teraz, czy to jest warte tej ceny? Biorąc pod uwagę, że Amazon dosyć często stosuje w swoich sprzedażach zniżki, myślę, że można go wyrwać taniej. Nie wiem, na ile on będzie popularny. Z tego co wiem, na przykład Dilophosaur z tej serii jest dosyć popularny, bardzo szybko się wyprzedał i teraz ciężko go w ogóle dostać w sprzedaży. Także nie wiem, jak będzie w przypadku pachycefalozaura, nie wiem, czy te figurki są wznawiane, natomiast moim zdaniem akurat tym modelem warto się zainteresować, jest moim zdaniem lepszy niż Triceratops. Między innymi przede wszystkim przez to, że jest to jednak dinozaur dwunożny i dzięki temu łatwiej o ciekawy zakres ruchu, ciekawe jakieś zdjęcia z jego wykonaniem. Jeżeli ktoś się interesuje fotografią figurkową, gdybym miał więcej modeli, zdecydowanie bym widział tutaj taką scenkę urodzajową, nazwijmy to, gdzie dwa samce by się biły o samice, które by stały w tle. Nie wiem, co sądzicie o tym pomyśle, możecie dać znać w komentarzach. Ogólnie w skali dziesiętnej bym ocenił go tak mniej więcej na 7 na 10. Ma swoje mankamenty oczywiście, ale pomijając to, to całkiem fajna figurka dinozaura, który dosyć rzadko pojawia się w mediach. No dobrze, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Subskrybujcie, komentujcie i polecajcie nasze dzieła. Nie zapomnijcie zostawić także łapkę w górę. I co? I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmikach z tej serii. Dzięki za obejrzenie i widzimy się później. Cześć, pa, pa, trzymajcie się.